Niewiele jest przepisów prawa podatkowego, które są oceniane w branży pozytywnie. Do tego nielicznego grona z pewnością można zaliczyć przepisy o grupach V A T, które choć były kilkukrotnie przesuwane w czasie, obowiązują już prawie pół roku, od lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Niemniej jednak do tej pory zarejestrowano tylko dwadzieścia jeden grup V A T. Powstaje pytanie, dlaczego jest tak małe zainteresowanie tym rozwiązaniem? Przede wszystkim należy odpowiedzieć sobie na pytanie, dla kogo przeznaczone są przepisy o grupach V A T. Wydawać by się mogło, że grupa V A T została przygotowana jako odpowiednik podatkowej grupy kapitałowej, tylko na gruncie przepisów o V A T, a nie podatku dochodowego od osób prawnych. Warunki przystąpienia do grupy V A T są jednak zgoła odmienne niż w przypadku podatkowej grupy kapitałowej. Jest ona dedykowana nie tylko dla spółek kapitałowych, jak w przypadku P G K, ale dla wszystkich podmiotów, które są zarejestrowane jako czynny podatnik V A T, a więc również dla spółek osobowych, jak również osób fizycznych prowadzących działalność gospodarczą. Muszą występować również powiązania organizacyjne, ekonomiczne i finansowe, ale kryteria również są zdecydowanie niższe niż w przypadku P G K. Przede wszystkim nie sto siedemdziesiąt pięć, tylko pięćdziesiąt procent udziałów akcji czy udziałów w zyskach osób wchodzących do grupy V A T. Również należy pamiętać o istotnych korzyściach, które płyną z przystąpienia do grupy V A T. Przede wszystkim związane są one z bardzo istotnym uproszczeniem rozliczeń w ramach grupy. Podatnicy wchodzący w skład grupy V A T przestają być podatnikami V A T wraz z zawiązaniem grupy. To grupa V A T będzie podatnikiem. W związku z tym cała sprzedaż realizowana przez spółki wchodzące, podmioty wchodzące do tej grupy będzie sprzedażą grupy. Wszystkie nabycia realizowane przez te podmioty będą nabyciami grupy. Przekłada się to również na sytuację wewnątrz grupy. W przypadku transakcji wewnątrzgrupowych podatnicy wchodzący w skład grupy nie będą naliczali podatku i nie będą odliczali w związku z realizowanymi transakcjami. Niestety przepisy zostały przez ustawodawcę zmienione jeszcze przed wejściem w życie grupy V A T, w związku z czym podatnicy będą zobowiązani do prowadzenia bardzo szczegółowej ewidencji transakcji wewnątrzgrupowych, mimo że są one poza V A T, oraz będą musieli raportować te transakcje do Urzędu Skarbowego nie na wezwanie, ale do dwudziestego piątego każdego miesiąca. Niemniej jednak korzyści płynące z zawiązania grupy V A T daleko przekraczają wszystkie niedogodności z tym związane. Również wszystkie warunki dotyczące samego zawiązania grupy V A T nie powinny zniechęcać. Przede wszystkim podatnicy chcący zawiązać grupę V A T muszą zawrzeć umowę. Taka umowa musi obowiązywać nie krócej niż, niż trzy lata. Jako Negatywną stronę zawierania tej umowy można zauważyć, że nie ma możliwości dokonywania żadnych zmian podmiotowych w grupie V A T. To znaczy, jeżeli zawieramy umowę przez pięć podmiotów, które zawiązują sobie tą grupę V A T, nie ma żadnej możliwości zmiany. Nie możemy dołączyć kolejnego podmiotu, żaden nie może zrezygnować z uczestnictwa w grupie V A T, ponieważ będzie się to wiązało z jej rozwiązaniem. Niemniej jednak wszystkie korzyści płynące z tego rozwiązania mogą daleko przewyższać niedogodności, z którymi będzie musiał się spotkać podatnik chcący skorzystać z grupy V A T. Czas pokaże, czy te korzyści będą na tyle interesujące dla podatników, żeby przewyższać ryzyka związane ze zmianami podatków i niepewnością co do przyszłego stanu prawnego.